Witajcie w następnym odcinku serii Minecraft, z tej strony Spawacz. No i może opowiem najpierw, co nowego weszło. Mamy wersję jeden siedem trzy i weszło kilka nowych rzeczy. Po pierwsze, możemy stawiać barierki jedna na drugiej, a na barierce możemy stawiać pochodnie. To pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest nowy przedmiot nożyce. Dzięki niemu możemy uzyskiwać liście z drzewa, a także, zaraz wam pokażę, możemy tutaj drzewo. Teraz już, teraz wełnę pozyskujemy właśnie w ten sposób, ponieważ y, gdy owce zabijemy, wyskakuje tylko liczba wełny. A z, z, jak to się nazywa? Mm, nożycami możemy aż cztery kawałki zrobić. Zaraz się pokażę. Dobra. Możemy sobie te liście ustawiać tylko w dekoracji. Kolejną rzeczą, jaka jest w tej wersji, są tłoki. Aby zrobić tłok, potrzebujemy trochę redstone'a. Aktualnie go nie posiadam, więc tematem dzisiejszego odcinka będzie kopanie i szukanie go. Zaczynamy. Trochę drewna wezmę. Okej. Drabinkę trochę usprawniłem. Już nie ma z nią kłopotów. I ziup. Tutaj też małe zmiany w wystroju. Hmm. Tak, tutaj też nowy szyb powstał. No i gdzie ty jesteś? Pokaż się. Mamy nowego kolegę w zespole naszym let's playowym. Może się pojawi? A może nie? No, gdzie jesteś? Wyłącz się.
A, widzę cię już, dobra.
Siema, siema.
Witamy. Nasz nowy kolega. Stajpan.
Witam wszystkich.
No i co? Jedziemy, szukamy redstone'a.
Leci, leć za mną.
Widzę, że wykopałeś coś nowego. Pyk. Potrzebujemy redstone'a, pamiętaj.
Spoko.
Yy, cześć, zniknąłeś mi gdzieś. Nie wiem, czy dobrze idę.
Czekaj, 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 wró- wróćcie, wróćcie, wróćcie.
Dobra, widzę cię, widzę. Lawa. Moje.
<laughs> Spoko. Tutaj coś powinno być.
No, to jest żelazo, ej.
No wiem, o, nie widziałem. I to ja go mam pełno już.
To czekaj.
O, węgiel jeszcze.
Wezmę sobie, zrobię kilof lepszy.
Jak chcesz, to ja ci mogę dać, bo mam trzy.
To daj żelazny. Hop. A ty ko kop kamiennym, bo nie ma sensu marnować. Mówisz tutaj?
No, pełno węgla, wszystkiego, to i to.
Zobaczymy. To jest poziom mm, trzydziesty trzeci, tak? trzydziesty trzeci, dobra.
Chyba tak.
No już coś słyszę. O, jakby ktoś się pytał od razu, gdzie podział się nasz poprzedni przyjaciel z poprzedniego let's playa. Yy, ma problem z mikrofonem i nie mógł się pojawić. Dlatego mam zastępcę.
No.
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 Brain.
Ty, właśnie, słuchaj, bo ja coś nowego odkryłem.
No co?
Że można flaszkę stworzyć w Minecrafcie.
Flaszkę?
No. Opie litrówkę, pół litry nawet jak chcesz.
Pierwsze słyszę.
Nie no, ja ja sobie robię.
No właśnie. <laughs>
Węgiel, patrz, węgiel.
No to kop.
I to ile?
Ja kopię. Potrzebujemy trochę tego.
Redstone.
Redstone'a. A jego jest dużo, zawsze tam przy lawie gdzieś się pęta. Yy, dwadzieścia dwa to jeszcze trochę. Od szesnastu chyba, co?
Mhm. Nawet nie wiem. Chyba tak.
Później trzeba będzie gdzieś porobić ten... Yy, slimę.
No, to, to chłopie miejsce jest.
O, żelazo. Okej, to już blisko jesteśmy.
A na siedemnastym poziomie podobno najczęściej jest te złoto.
No, to trzeba znaleźć.
Oj. Klawiszem się pomyliłem.
Dobra, złażę niżej.
To tutaj obok kop może.
Czekaj, zejdę, tak?
Albo, albo dorób drugą tą, albo kop za mną po bokach. Nie wiem, gdziekolwiek.
Dobra, lecę tędy.
To już jest jedenasty. To gdzieś zaraz. Na szóstym się zatrzymujemy, bo to nie ma sensu dalej.
Dobra.
No, dobra. Jestem na szóstym. To teraz przed siebie tylko.
Jest redstone!
Uuu!
Dawaj.
Kop, kop, kop. Wykop cały stak. Albo chociaż pół.
Mm. Oho, i to ile?
Musimy się bawić w pistony. A ty widziałeś już pistony, czy nie?
Jeszcze nie widziałem.
A, to człowieku. A, kolejna rzecz w tym update'cie, jakby ktoś nie wiedział.
Zaraz.
Już nie można odpalać T N T za pomocą ręki. Nie wiem, czy wiesz.
Nie!
Teraz trzeba albo zapalniczkę, czyli ogniem, albo za pomocą prądu, czyli redstone'em.
Ej, no powaliło ich.
Ale nie, dobrze, w sumie dobrze zrobili, bo teraz można przenosić ten, bo teraz patrz, jak, jak źle gdzieś położyłeś ten T N T i chciałeś się przesunąć, no to waliłeś w nie i wiesz, i wybuchało.
A, nie no. Wybucha.
A teraz możesz się przenosić. Daj trochę patyków.
No.
Albo pochodnie.
No to masz, choć pochodnie ci dam. Albo trzymaj węgla.
Mam węgiel, nie mam patyków.
Dobra, masz.
Dobra.
Patrz, ile chłopie redstone'a.
O panie, ja kopię na lawę.
Mam, mam już trzydzieści sześć.
Uwaga na lawę.
No, jeśli będzie, zaraz założę się.
A nie, ja mam pół staka tego. Mm, pół staka drewna. Ha.
Aha.
Zapomniałem. Dobra. To zrobię workbench. Gdzieś tu wyżej gdzieś postawię, na tym zakręcie. Dobra.
Nie wiem, ile tam minut mamy już.
No nie wiem nawet.
Hmm, czekaj, co ja chcę zrobić w ogóle? Przetopimy trochę żelaza. A nie mam... To później to zrobisz.
No.
Nie, nie chcę marnować drewna na to, węglem przetopimy. Zrobię sobie tak.
No i jeszcze więcej redstone'a.
Okej. Mam już buty na klatę. Nie mam spodni.
<laughs>
No już wiem, co chciałem kilof zrobić. No dobra. No zawsze tego redstone'a mnóstwo było.
No jest trochę.
No ile masz?
Czekaj, tylko wykopię jeszcze tego. trzydzieści dziewięć.
A, no to spokojnie, powinno nam starczyć.
I tutaj jeszcze pełno jest.
Dobra. To wyko- trzeba wykopać to, co tam jest.
No to wszystko wykopię i lecę.
I lecimy. Pokażę ci, jak się robi.
Dobra.
Tylko uważaj na lawę, nie?
Ha. Myślałem, że no nago chodzisz.
Eee... O, dobra, to ja zrobię redstony. Red, to, redstone torcze.
No.
Yy, I kilof miałem zrobić. Mhm. Przyda się dwa od razu. Dobra. To trochę powiększę tu wejście, a tu już tam wracaj powoli.
Dobra. Ja tu jeszcze pochodnie pozakładam.
Oj, węgiel, węgiel.
Mhm.
No
Czekaj, to ja będę wejście na dół bardziej poszerzał.
No dobra. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Nie wiem, jak tam z czasem. E, może zrobię cięcie małe. I zobaczymy.
No.
Witamy po cięciu. Zostało nam jeszcze trochę węgla. No. I idziemy na górę. Musimy w następnym odcinku te slimy zrobić.
Mhm.
W sumie takie zwykłe pistony to tak nie mają zastosowań dużo. Tak zrobimy automatyczną bramę, żeby będzie ukryta. Ostatnio oglądałem o tego Minecraft Polska. Jak nas ogląda, to nie, to go pozdrawiam.
<laughs>
No, fajnie zrobił. Ten, bo ten Mojang, nie, ta firma, co zrobiła Minecrafta, oni dają te trailery takie tych nadchodzących update'ów, no i zrobił ten Minecraft Polska, zrobił tak, że bo był te pistony były i zrobili takie ukryte wejście w tym, ten Mojang, nie?
No.
A on to tak zrobił, że w ogóle nie było widać tych redstone'ów ani nic, żadnych kabelków.
<laughs>
No. No, schodki mam. Właśnie zrobię schodów. Troszkę. Tutaj się zrobi. O, zrobię. Mam dwa staki tego. Schodów.
No, to będzie. No weź.
Co ja zrobię nawet pojedyncze?
No wciągnę.
To weź, masz pół staka, zrób ten. Masz cały stak, zrób drugą, drugą, drugą stronę. Cześć. O, tylko trzeba jeszcze dach poprawić.
Mhm. Spoko.
Trzeba było od, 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 gór, od dołu trzeba było robić.
No.
A. O. Dobra, dokończymy te schody i idziemy na górę.
Mm, spoko, czekaj, bo tutaj właśnie dziurę zrobiłem, muszę ją zapełnić.
Dobra. No, schodki są git.
Dobra. No, to jest niepotrzebnie ten. Bez sensu, żeby tu były, jak zaraz ma spaść.
Ui.
Dobra, no chodź, chodź.
Czekaj, gdzie?
No z powrotem na górę.
Idę. <laughs> Mi się schyliło.
Tu zrób o, ładnie jakieś. Gitara. W którą to stronę?
O, czekaj, mam pomysł, stój, czekaj.
Grzyby.
Do góry tu, o tam do góry.
Tu grzyby później trzeba zebrać.
A Lucyny?
No.
E, to bierzemy.
No ale teraz nie. Niech się rozmnożą.
Wiem. Czekaj, i schody dokończę.
Już mi się schody kończą.
Czekaj, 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 czekaj. Czego tu rozwalasz?
No, zrobię takie... O.
Aha, no czekaj.
A. To niech będzie.
Aha, o tak.
Dobra. Trzeba będzie znaki porobić.
Ej, ja idę na skróty.
O, gitara. Dobra, tu już jest wyjście.
Aha, dobra.
No jeszcze sześć, dziesięć minut prawie nam zostało. Tak, żeby zmieścić to jakoś ładnie.
No, no.
Chyba to wysyłam, wiesz, filmik wysyłam na YouTube'a i on, on mi krzyczy czterysta mega.
<laughs>
dwadzieścia minut. Takiej do, dobrej jakości, nie te siedemset dwadzieścia.
O, klipery.
Dobrze, robimy pistona. Daj mi trochę.
Dobra.
Redstone'a potrzebuję.
Łap.
Dobra. Tak. Później ci pokażę, jak to się robi. Najpierw niech sobie zobaczą widzowie.
Dobra.
Robimy. A, jeszcze sztabka tego. Dwie. Żelazo weź wypal całe.
Dobra.
Mm, tu był ten, tu tak. Drewno na górze. Po bokach kamień. Tak, udało nam się dwa pistony zrobić, bo tylko tyle miałem. Tylko tyle miałem y, żelaza. Dobrze, chodź do łóżka szybko. A już wiemy chyba.
Mhm.
Dobra, to niech oni się zabiją. Jeszcze zrobię sobie miecz. Dobra. Tak.
O, lol.
Creepery wszystkie wokół rozwalić.
Już.
Bo nam będą przeszkadzać. Bo ich to nie słychać, one się nie spalają.
No.
Kutasy zielone i wiesz, później tak jest. Dobra.
Dobra, fajnie, z ziemi robiłem sobie kilof.
Dobra. Chodź, przetestujemy pistony.
No to idzie już tam sobie, bo nie zaraz.
Hop, hop. Już mogli naprawić te kurczaki. Jakby się w nie dało normalnie jakoś wywalić. O, tutaj e, park brzozowy powstaje. Powoli. No dawaj, dawaj.
Lecę, lecę, lecę.
Mm, tak. Pistony, jak kładziemy pistony, to w zależności jak stoimy, pi-, y, to drewienko, które odpycha, zawsze będzie skierowane w naszą stronę. O. Tak. Jak będziemy patrzeć do góry, to piston będzie skierowany do góry. A jak będziemy podskakiwać, będzie do góry. No i tak. Daj trochę redstone'a.
Wziąłeś. Aha, dobra.
E, dobra. No i na czym, na jakiej zasadzie działa piston? Jeszcze zrobię trzy dźwignie. Ok.
Ja na nim stanę.
Tak. No i patrz. O.
Aha, fajne.
No, mniej więcej tak. No i y, piston może, jakby ktoś nie wiedział, może przesuwać klocki. Jak położymy ziemię. No, kliknij. No i z powrotem. On zostanie, prawda? No bo ziemia nie podlega grawitacji w tej grze. Ale jakbyśmy położyli już żwir, który ma... E, który jak w prawdziwym świecie się opuszcza, no, on spadnie. Tak. Z kolei tutaj mm, możemy... O, tak, może. Dobra. No, klik. Przesunie. Jak, jakby to był ten lepki, to by z powrotem za sobą zaciągnął. No i takie ziemię, odsuń się. Ziemię również przesunie. Tak. Ale
A dwa klocki na przykład?
yy, też. To chyba nie ma w ogóle ograniczenia. Yy, możemy...
Czekaj.
No tak, tak. No i powinno przesunąć. No.
O kurde.
<laughs> No taki bajer. Yy, no i co... Co można robić z tym? Hm. Można różne rzeczy ciekawe robić.
No właśnie nie wiem.
Yy, może uda mi się zrobić mm, fajny mechanizm, ale to chyba już w następnym odcinku. Bo nie zdążymy, nie wyrobimy się z czasem. Mm, także albo, albo zróbmy tak, taki bonusik na koniec. Jak już zbuduję mm, zestaw, ten mechanizm, to wam pokażemy jeszcze w tym odcinku. No, także widzimy się, jak już to zbuduję. A oto nasz bonus, nasz mechanizm na koniec odcinka. E, od razu mówię, że to nie ma żadnego zastosowania. Jest to takie perpetuum mobile. Tak to działa. O. Uuu. Tak, tak to działa właśnie. E, zastosowania nie ma, ale fajnie wygląda. A oto zapowiedź następnego odcinka. E, w następnym odcinku prawdopodobnie będziemy szukać slime'ów. A tutaj powstanie epicka budowla. Także komentujcie, subskrybujcie, e, co tam jeszcze możecie, to róbcie. I koniec odcinka. Tak? Tak czy nie?
A, no koniec, nie wiem.
Dobra. Aj, owca, nie odpuszczę jej. Mówię, że nie odpuszczam owcom.
<laughs> Zarżniemy ją.
Patrz, cała we krwi.
Chodź tu.
O.
Szmato.
<laughs> Czaj, zabiorę jej wełnę.
Lubi to.
No, e.
Oj, sorry.
E. Ma, mam, dobra.
Lubi to.
Także komentujcie jeszcze raz, subskrybujcie i zapraszam na następny odcinek. Cześć.
No, opa.